Kim jesteś? Zapytał Bóg człowieka. Kim jesteś dla siebie? Pytam, kim? Mną? Czy tylko projekcją tego świata? Znasz siebie? Chyba nie do końca, co? Chyba. Bo gdybyś znał, wiedziałbyś, że ty jesteś szczęściem dla siebie. I nawet kiedy samotność zapuka do tych drzwi, będziesz szczęśliwy. Podniesiesz w górę ręce, w górę, na znak szczęśliwości. Nie wywiesisz białej flagi. Odnajdziesz przykazania w sercu swym, nie regułki. Moja córko, mój bracie, nie wstydź się tego, kim jesteś. Jesteś skałą, jesteś powietrzem, jesteś światłością mą. Zesłałem cię na tą ziemię, byś kochał innych, byś kochał siebie, a wreszcie byś życiem stał się do mnie podobieństwem, podobieństwem takim, jakim ja jestem, jakim ja jestem.
Lecz doszliśmy do tego pytania wreszcie. Kim ja dla ciebie jestem? Obrazkiem na ścianie? Czy przekleństwem? A może wstydem? Powiedz sobie sam wreszcie, kim jestem, kim ty jesteś dla mnie. Jesteś miłością pełną, skoro cię stworzyłem na mój obraz i podobieństwo.